Dzień dobry, dzień dobry. Z okazji zbliżających się żniw dzisiaj mamy do zaprezentowania bardzo ciekawy kombajn, o którym w sumie już nagrywaliśmy. Ale to zaraz. Jest dzisiaj ze mną po raz kolejny Karolina.
<laughs> Witam, witam.
Bardzo chcieliście więcej odcinków z Karoliną. To mamy dzisiaj perełeczkę i okazję. Żniwa się zbliżają, więc najwyższy czas pokazać Wam kombajn, który jest tak naprawdę gotowy do sezonu i to w dość dobrym stanie. Rok 86. Karolina mówi, że ładny, bo czerwony, ale Deutz-Fahr czerwony trochę niespotykany.
No tak jakbym jechała i bym z daleka widziała, że kosi ten kombajn, no to bym się mogła pomylić, że to może być bizon, bo sylwetką bardzo dużo rzeczy jest podobnych do bizona. Tylko ten napis faktycznie różni bizona od tego Deutz-Fahra.
Ale tak naprawdę szczegółów jest więcej, które go różnią. Samo to, że silnik jest chłodzony powietrzem. I robiliśmy już odcinek z Pawłem o tym kombajnie, lecz to by było już po żniwach, bo to było w połowie sierpnia tak naprawdę zeszłego roku. Więc już nikt nie myślał o zakupie kombajnu, tylko o zakończeniu żniw. Bo jak wiadomo, zakończyć żniwa no, trzeba i to czym prędzej zebrać te wszystkie plony.
Ale też jak się kończy żniwa, trzeba zabezpieczyć kombajn do kolejnych żniw, żeby nie wdała nam się ani żadna korozja, ani nie zostało nic w kombajnie.
Tak, bardzo ważne jest luzować pasy i łańcuchy, żeby te opory przez całą zimę, przez cały sezon martwy, większość roku, w którym stoi ten kombajn, no, nie napierały na te łożyska i pasy się nie rozciągały. Kombajn dość bogato wyposażony, jak na ten rocznik 86, bo ma klimatyzację. Oryginalną klimatyzację.
No to troszkę niespotykane, że w tamtych czasach klimatyzacja, no to...
Bizon w tamtych czasach jeszcze wychodził bez kabiny, tak naprawdę były modele. A tutaj już mamy klimatyzację, gdzie tu porównując do Rekorda, no też jeszcze fabrycznie tej klimatyzacji nie było. Kombajn o trochę mniejszej wydajności, mniejszym headerze, ale z dużo większą wydajnością od Bizona. Pisaliście wtedy pod tym odcinkiem bardzo dużo komentarzy, że macie te kombajny i że są godne polecenia, że tak naprawdę one zrobią dużo więcej pracy niż taki Rekord.
No i możemy zauważyć, że tutaj no już jest dosyć spora wersja, bo mamy
Kosę boczną. O tym chciałaś powiedzieć.
<laughs> tak, kosę boczną i to już jest bardzo fajne rozwiązanie.
Tak jest. No jak na tamte czasy stoły do rzepaku no zaczynały się dopiero w latach 90., 2000. Tutaj kosa boczna już jest, aczkolwiek nie tylko kosa boczna. W ogóle kombajn jest wyposażony w podbieracze łanu.
A właśnie chciałam o tym <laughs> wspomnieć.
Nie zawsze one są potrzebne, jak mamy ładne zboże stojące, skracane, aczkolwiek gdzieś tam ścieżki technologiczne jest położone, aczkolwiek zdarzy się też mokry rok, gdzieś tam jakieś trudne warunki, że te podbieracze naprawdę zaoszczędzą mnóstwo czasu i nerwów operatora, że nie musi tą kosą jechać po ziemi, łapać tam tych kamieni. Także to jest ogromny plus.
No bo możemy zauważyć, że ostatnie lata no dosyć, powiedzmy, sprzyjały, bo nie były mokre. Jak chyba w 2017 albo 2019 to był ostatni taki mokry rok.
Mokry rok.
No to było faktycznie ciężko, a teraz no już nie ma tego problemu, że kombajn może gdzieś nam utopić się na polu.
No, sprzyjające i niesprzyjające, zależy jak na to patrzeć, nie?
No tak, dokładnie. No są plusy i minusy, wiadomo, jak w każdych takich rzeczach.
Lepiej zebrać 10 ton pszenicy polegniętej niż 5 ton pszenicy suchej, nie? Takiej stojącej. No to tak jest.
No plusy i minusy w każdej sytuacji znajdziemy.
Akurat trochę tej wody teraz brakuje tutaj u nas, mimo że tam popadało, ale czerwiec i tak jest bardzo suchy. Czas na żniwa, więc przytrzymaj, Karolina, kamerę. Ja otworzę osłonę boczną i pokażemy, jak to wygląda. Bardzo fajny patent. Przy bizonie trzeba było gdzieś tam celować tym kijem, drutem, zależy jak to tam kto chce powiedzieć. Rzuca mi się w oczy to, że ten kombajn jest prosty. Nie ma tutaj jakichś dziwnych łańcuchów, czegoś. To wszystko jest mega proste. Pasy tutaj, można powiedzieć, że raz, dwa, trzy pasy, cztery i cały, cały zespół omłotowy.
Nie, bardzo fajnie to wygląda. Widać, że tutaj było dbane o ten kombajn, bo ani, wiadomo, przy żniwach mamy dużo kurzu, tutaj no jednak to tylko delikatne takie okurzenie, ale
No wiadomo, że on był wymyty, ten kombajn, ale nie ma gdzieś tam naprawdę...
no, ognisk ani korozji nie ma.
Tak, widać, że on był dbany, nie zalegało gdzieś tutaj zboże, nie porastało.
Tak
A gdzie pojawiała się korozja, od razu mamy wszystko zabezpieczone. Także widać, że kombajn był garażowany, bo tak wygląda tylko i wyłącznie kombajn garażowany, nawet są naklejki. Idziemy dalej. I tutaj też jest bardzo fajny patent z tyłu tego kombajnu. Taka drabinka, ona nam układa pokos. Bardzo prosta rzecz, a później operator prasy nie musi się denerwować, że gdzieś tam mu zostaje, musi kręcić kierownicą.
też bardzo, bardzo przydatne. Faktycznie, że ktoś o tym pomyślał. No, tak, dokładnie.
To są takie smaczki tego kombajnu. Pójdziemy z drugiej strony, to też jest taki bardzo fajny tam patent zastosowany, ale jeszcze chwilę tutaj, sieczkarnia. Ona jest zamontowana fabrycznie, nie ma gdzieś jakichś pęknięć, tutaj od razu na obudowie łożyska byłoby widać. Jest wszystko ok, czyli jest prosta, niepogięta. Noże w dość dobrym stanie, jeszcze są zęby. Często gdzieś tam zdarza się, że są połamane.
I wózek tylny. On jest dużo szerszy od Bizona i idzie tak naprawdę w śladzie za kołem przednim.
No to rzeczywiście, no.
Moim zdaniem jest to dobre rozwiązanie, bo po pierwsze, jak gdzieś jest pokos słomy, cofamy, nie wjeżdżamy na niego. To jest raz. Drugie, jak już jest mokry rok, co ostatnio mówiłaś, zdarzył się w 17 roku, no ujeżdżamy sobie przednie ślady, to te tylne koła idą w tym śladzie.
Tak.
Nie robią gdzieś tam nowego niestety rowu, nie ma takiej tendencji do zakopywania się. Druga rzecz, taki smaczek, to są właśnie te sita, o których chciałem powiedzieć. Są sita z drobnymi oczkami, z grubszymi oczkami. Bardzo fajny patent na zamontowanie. Nieraz gdzieś jedziemy na usługi i wyjeżdżamy na początku lipca, wracamy na koniec lipca w sierpniu i zbieramy różne rzeczy, od rzepaku po groch.
No.
Także fajnie, że tutaj
I kombajnista jest przygotowany na różnorakie, powiedzmy, zlecenia. Nie zaskoczy go nic tutaj.
tak, no nie musi jechać z jednego końca Polski na drugi koniec Polski.
Bo ma wszystko przy sobie.
Ma wszystko. Raczej tym kombajnem no, nikt nie pojedzie w tournée po Polsce na usługi, bo to już nie jest kombajn na takie duże hektary. Aczkolwiek gdzieś tam sąsiedzka pomoc jak najbardziej jest przydatna, ale no nie leżą gdzieś tam na dworze te sita, czy gdzieś tam trzeba szukać, to mogą być rozjechane, bo gdzieś tam w stodole leżą. No nie, są przy kombajnie. Potrzymaj, Karolina, znów kamerę. Tutaj już lekki ząb czasu widać. To jest bardzo fajne. Mi to się podoba. I tutaj też, jak widzimy, no prosty kombajn. Wszystko utrzymane, widać, że było smarowane. To jest podstawa. Kto smaruje, ten jedzie, jak to ostatnio tam Paweł powiedział. Wszystko, pasy tutaj w jak najlepszym porządku. To co? Idziemy do kabiny chyba.
Możemy iść. <laughs>
Bo tam, jak na swoje lata, to też wygląda dość nowocześnie. Wejdę sobie pierwszy, żeby wam wszystko dobrze pokazać. O! I mamy kabinę. Bardzo dobra widoczność. W Bizonie trzeba było stać. Tutaj na siedząco tak naprawdę widzę cały header i nawet kawałek gardzieli widać.
Nie, mi się bardzo podoba. Jest troszkę inaczej niż w Bizonie, to faktycznie można powiedzieć, ale wszystko...
Nawet jest radio, jest dużo nowocześniej niż w Bizonie.
<laughs>
<laughs> I teraz tak, tutaj mamy wszystkie wskazania, parametry.
Mega widoczne to jest, w bardzo fajnym miejscu. Patrzymy na zespół omłotowy i widzimy zegary. W nowych kombajnach tutaj są tablety, różne wyświetlacze. No nie zawsze jest to wygodne, bo musimy zerkać tak i do góry. A wiadomo, że temperatura pracy czy ciśnienie oleju to jest podstawowy parametr, który musimy kontrolować. No i przyciski. Wszystko mamy załączane tutaj z przycisków. To też ustawienia tutaj, no jak na tamte czasy,
No to wygląda całkiem dobrze.
to już jest luksus.
A że tak też wspomnę, tak przyglądam się w tej kabinie i wszystko tak jest pod ręką.
Tak, kabina nie jest zbyt duża, ale wystarczająca jak dla jednego operatora tak naprawdę.
Tak. Wszystko mamy w zasięgu rąk.
Bardzo fajna dźwignia zmiany biegów. Taka niespotykana.
Dokładnie.
Wszystkie dźwignie pod ręką, tak jak Karolina wspomniała. To co? Dziękujemy za oglądanie. Lekko Cię kabel od koguta przysłania. I do następnych odcinków.
Pa.